Moi drodzy, wybiła godzina 10, a to drugi dzień naszego pobytu w Istebnej na stacji narciarskiej Złoty Groń. Wystartowaliśmy, no i ruszyła już nasza strefa BearEbike'a. Zaraz, moi drodzy, będziemy kręcić się na jednym kółku. Kto ma ochotę spróbować pobawić się z nami, musi do nas tutaj przyjść. Pamiętajcie, że jesteśmy z wami do godziny 15, więc Złoty Groń przywitał nas dzisiaj jakże mroźną, ale przepiękną, słoneczną aurą. Warunki do szusowania na stoku są wyśmienite, a my, moi drodzy, przyjechaliśmy tu nie jeździć na nartach, ale na jednym kole. Startujemy, wybiła 10. Pamiętajcie, że jesteśmy z wami dzisiaj tylko do 15. W naszym miasteczku jak zwykle panuje gorąca atmosfera, a w namiocie BearEbike'a, słuchajcie, gorący popcorn. Zobaczcie, ilu chętnych. Moi drodzy, Wheelie Machine, pytacie co to? To niesamowite urządzenie do kręcenia się na jednym kole. Zamontowaliśmy w nie naszego BearEbike'a model Nitro, 11 kW mocy, 140 km zasięgu i maksymalna prędkość 70 na godzinę. To wszystko stawiamy na jedno koło. Zobaczcie, jaki jest efekt.